Cześć kochani, witajcie na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek specjalnie imprezowy. Wiecie, że my kochamy imprezy, kochamy imprezy balonowe, przebierane i dzisiaj mamy taką imprezę u nas w domu. Jest to impreza halloweenowa, gdzie każdy musiał się przebrać za kogoś, kogo imię zaczyna się na tą samą literę, czyli jak mój mąż jest na R, to musiał kogoś znaleźć na R. Muszę przyznać, że najpierw byłam sceptycznie nastawiona, teraz nie mogę się doczekać. Za półtorej godziny będą goście, a ja dopiero przyjechałam wypożyczyć strój dla mojego męża. Byłam się spotkać z moją dawno niewidzianą koleżanką. Jeszcze mam nic nie gotowe, także szybko jadę do domu, aby trochę tą imprezę podszykować. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał taki odcinek, że dostaniecie tutaj dawkę inspiracji nie tylko na imprezę halloweenową, ale w ogóle na imprezy takie okolicznościowe, tematyczne. Także koniecznie zostańcie razem z nami i oglądajcie ten odcinek do końca. U nas przygotowania do imprezy trwają. Rafał, niech będzie, że powiem to głośno, zrobił prawie wszystko. Ja teraz robię zupę dyniową. Tutaj mamy chili con carne, będziemy podawać z tortillą. Rozgrzewam olej, wszystko trochę podsmażymy, potem dolejemy wody, bulionu i będzie pyszna zupa krem. Zrobimy na mleku owsianym, tak żeby Leon też mógł trochę zjeść, a dla gości podamy po prostu z kleksem ze śmietany. Warzywa już się gotują, za chwilę będziemy je blendować, tak aby powstała zupa krem. Do tej zupy będę prażyła jeszcze oczywiście pestki dyni, tak żeby posypać już jak będzie gotowa na talerzu. Natomiast tutaj zrobiłam hummus z dyni i za chwilę zrobię takie mini kanapeczki z bagietki właśnie z humusem z dyni. Myślę, że to jest też ciekawa opcja.
Cześć, jak Wam się podoba? Robimy prezentację postaci. Monika, za kogo się przebrałaś?
No przecież widać.
Dlaczego? Monika, dlaczego się nie przebrałaś?
To jest moje wewnętrzne alter ego.
Jakub?
Za Menela.
No powiedz prawdę.
No powiedz prawdę.
Patrz.
Za kibica, brawo. A to uwaga, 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 moja córka osobista.
Niech ludzie zgadują.
Chodź, pójdziemy do zdjęcia, do lusterka, nie do zdjęcia. Bo ja jestem Morticią. Czekaj. Jak ty robisz, że jesteś taka poważna? Ja nie mogę.
Ja tak mam na co dzień.
Ładnie wyglądamy.
Bo Werka powiedziała, że rękawiczki robią robotę. Tak, to prawda.
Nie, kokarda bardziej.
Bo Tak?
A ona jest prawdziwa czy z serwetki?
Z bibuły. I tak naprawdę jest z bibuły, która była kokardką dyni. A ja miałam taką inną.
Ale ta ci się spodoba bardziej.
Tak.
Balcerak, jak tam twój kanał?
Zablokowany.
Kiedy nagramy film o wakacjach?
Jak mnie odblokują.
Kiedy cię odblokują? Ale mój kanał nie jest zablokowany, możemy coś nagrywać.
Pampersy do samochodu.
Zobaczcie. Będziemy jeść i oni będą pić. Mężu, a ty nie miałeś prezentacji stroju. Za kogo się przebrałeś?
Ja? Za gościa na ostatnią chwilę <laughs> szukał przebrania.
Robin Hood. Nie no, moja córcia prezentuje się godnie i cały czas ma taką minę poważną.
Od którego zaczynamy? Cytrynka. I możemy tak na rozgrzeweczkę. Jest kamikadze. To się nazywa czerwona i melo pomelo.
Gdzie nasza Rąsia?
To jest takie delikatne. Tak?
Pyszne.
Zobaczcie, jak godnie się prezentujemy.
Tak, bo nie tak będzie
I my przynajmniej pijemy porządny napój.
Dlatego żeby nie spać, bo może mnie dzisiaj zniszczyć.
Herbata to jest życie.
Cześć, Maciek. Woda.
Cześć Maćku, teraz następuje prezentacja stroju.
Znaczy, cześć Mario.
Chcesz coś opowiedzieć o swoim bohaterze?
Jestem Włochem i czyszczę rury.
Cześć! Chcesz coś opowiedzieć o swoim bohaterze?
Daj to kurwa chili con carne. No babka naje.
To jest moja żona anestezjolog.
Ja wszystko mam, kochana, na
Operacja się nie udała.
Mamy Rosię. Rosia po latach, tak. No ona się nie przebrała, zapomniała się przebrać.
No przecież.
Ale Zapomniała się przebrać, to ona wygląda. <laughs> A to jest moja córka.
Nie no.
Monika, wiesz, że ty powinnaś się obrazić?
Rodzina Adamsów.
Bo nie doceniają twojego starania i stroju.
Siedzimy w biurze, pracujemy, powaga, pełna sytuacja, po czym nagle Weronika pisze do Moniki: przekaż Marcie, że jesteśmy rodziną. Ja już chodzę na Instagrama, szukam, o co jej chodzi. A ta napisała, że będzie moją córką. Bo ja od razu...
Słuchajcie, jedziemy odebrać Majkę z pracy.
Nic nie widać.
Oczywiście wszystkie w swoich uroczych.
Cukierek albo psiku.
Tak, Boże, Werka, to jak się wyłaniasz, to naprawdę kurwa O Boże,
Nie, ja na bujaka.
to nagranie będzie odzwierciedlało mój prawdziwy stan. Walczę, próbuję, ale to jest... Przypał ekipa.
Sama jesteś przypał ekipa.
No. Mnie nie widać.
Ja pierdolę, to są ludzie. A ile wiecie co, ja powinnam ten płaszcz zdjąć, żeby to było...
No tak, musisz tak bardziej, ja też. Dostaję kokardką po twarzy.
Wszystkie.
No i pan sobie myśli, no ale czy uciekły. No, pan taksówkarz.
No pan taksówka.
Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Może być taka dupa na balon, nie?
Maja, podaj torbę.
Mogę ci podać browara.
Ale nadal jest to Gucci.
Zaprezentuj swój strój. Każdy musiał się pokazać i zaprezentować swój strój.
No masz najlepszy.
Kim jesteś?
Ja nie wiem, jak to z tyłu wygląda.
Ty podstępny liście.
No pięknie.
A pokaż, jak polewasz. Nie.
Ciocia Monia uczy i bawi. Zapraszamy.
Ponieważ Rafał wygląda jak Shrek, to wyobraźcie sobie,
Podobna, to jest Robin Hood.
że...
To Robin Grub.
Wyobraźcie sobie, że premiera pierwszego Shreka była w 2001 roku. Co oznacza, że na świecie są dzieci, których rodzice nie byli obecni na świecie podczas tej premiery. To już jest taka możliwość, że są takie dzieci.
Ja na przykład to rozumiem, bo wcześniej to przeczytałam.
No to jest normalne, no.
Analizuj, analizuj.
No rozumiem, że jest sobie mama, która urodziła się po...
No w 2002 na
2020.
Tak.
przykład, czyli ma 19 lat i ona ma już dziecko, czyli ani ona, ani dziecko nie wiedzieli, że Shrek wyszedł w 2001.
Czy chciałabyś jakąś puentę?
Tak, jesteśmy starzy bardzo.
A dzieci mają, znaczy dzieci mają dzieci, no.
A dzieci mają dzieci.
Stara.
Żebyście nie myśleli, że u nas tylko tak imprezowo, kolorowo, to pamiętajcie, że każdy kij ma dwa końce. Tak wygląda krajobraz po bitwie. Wczoraj schowałam tylko wszystko.
Kazała mi spać w salonie, rozumiecie to?
No, Rafał, piłeś alkohol. Dziecko nie mogło wdychać tego powietrza obrzydliwego. Wszystko udało mi się tylko schować do lodówki, wszystko zostało. Mąż się wczoraj deklarował, że będzie sprzątał, także czekam na to. A ten oto gość zaczął dzisiaj dzień wcześnie rano. Dobre. I już je śniadanko. Ja też wyglądam jak po bitwie. Patrzcie. Czas się ogarnąć. Rafał, za kogo ty się wczoraj w końcu przebrałeś? Bo tutaj jakieś...
Zdania były podzielone między Shrekiem a Toadim z Gumisiów.
No właśnie. A to był kostium z wypożyczalni, który głosi na opakowaniu, że to miał być Robin Hood. Bo ideą tej imprezy było to, że każdy musi się przebrać za kogoś
Na literę, no.
na literę swojego imienia. Dlatego ja byłam Morticią, Rafał był Robin Hoodem, Monika była małą Mi, a Weronika była moją córką, była Wednesday. Rąsi nam brakowało. Rąsią mogłeś być, widzisz?
Ale tak najlepszy strój miał Maciek.
Maciek wygrał, Maciek był Mario.
Tak, był Mario.
Chociaż ja nie mogłam oderwać wzroku od kokardy Ani.